Hej, cześć, siema, witajcie. My właśnie dojechaliśmy z ekipą Gra Traili, ja, Romek i Dominik na rajd Terenwizji. Tutaj startują głównie auta osobowe, tak myślę 99%, ale my postanowiliśmy, co?
Powiedziałeś osobowe.
O, tutaj startują głównie auta terenowe, ale my postanowiliśmy, że tak powiem, udowodnić kolejny raz, że osobówką też się da, więc jedziemy moją Hondą Civic, która wygląda już coraz lepiej. Nadal nie ma czasu, żeby ją skończyć, ale już mamy snorkel, mamy komin po prostu, mamy poszerzenia, bo koła mi obcierały obłotnik metalowy, więc dociąłem, dorobiłem plasticzek i jest pięknie. Mamy numer 73, startujemy w klasie turysta, czyli nie w najwyższej i zastanawiamy się, jak trudne będą pieczątki. Myślimy, że mamy dużą szansę wygrania tej klasy. No a co będzie, to się okaże. Prawda, Dominik?
No, oczywiście.
Oczywiście. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby wypaść jak najlepiej.
Pierwszy raz widzę Hondę ze snorkelem. W jakiej klasie jedziecie?
Turysta!
Myślałem, że w upalaczu.
No ale właśnie żałujemy troszeczkę.
Słuchajcie, to możecie nawet wygrać w tym turyście, nie?
No mamy nadzieję.
Ale nie jesteście jedyną osobówką. Okularem jadą.
O, ale mamy dobre opony. Panowie, czasu w domu nie starczyło, czy już na trasie się coś stało?
No tak.
Powikłania poserwisowe.
Regulujemy na razie tylko.
Tylko drobne regulacje.
Tak, delikatnie.
Rozumiem.
Jakby podkładki się znalazły w kieszeni, to by uratowały życie.
Nie wziąłem, nie wziąłem. Zawsze biorę, ale dzisiaj niestety...
Kur. No my też właśnie dzisiaj jakaś skleroza zadziałała.
Teraz to trzeba poskładać, żeby aby...
Bardzo dobrze zaczęliście ten rajd.
Mi się też tak wydaje.
Oby to była ostatnia usterka.
Chociaż kurde, mówi się, że jak się zaczyna, tak się kończy, nie?
To byście w ogóle zaczęli.
No.
Dziękujemy za dobre życzenie.
10 minut mamy do odprawy, także spokojnie zdążymy.
O, półośkę byście jeszcze wymienili.
Kurde, krzyżaki mamy nowe nawet jeszcze. Zastanawiamy się, czy ruszać, czy nie.
Jestem zdecydowanie zdania i przykładem nawet, że terenwizja wciąga w offroad, nawet jak się nie ma terenówki, tylko Honda Civic. Także nalepeczka wjeżdża. Mam nadzieję, że to nie jest nalepka, która przyniesie nam pecha. Albo nie, inaczej, jestem zdania, że tym razem klątwa terenwizji pozwoli nam wygrać.
Wygramy ten rajd.
Robimy naszą pierwszą pieczątkę.
Proszę bardzo. Jaki numereczek? Jest? Zaznaczyło się? Mamy to. Pierwsza strefa z pieczątkami okazała się takim piaszczystym wzgórzem, którym niełatwo się nam poruszać, więc musimy bardzo, no po prostu musimy znaleźć dobrą trasę, gdzie jest dosyć twardo, bo Honda się kopie, ma agresywne opony, więc teraz właśnie stoję w kolejce do pieczątki, muszę się napędzić, a chłopaki czekają tam z trapami, bo jak się najgorzej jest zatrzymać się, więc jak położą tam trapy, to ja się mogę śmiało zatrzymać, żebym mógł ruszyć po prostu.
Dobrze, brawo, brawo i w prawo. Tak jest, technika.
Idealnie, technicznie.
Proszę.
Kurwa. Okej. Nie ruszaj się. To była pierwsza styczność nasza z błotkiem i daliśmy niesamowicie radę dzięki trapom. Ważne w jeździe jest to, żeby nie zerwać tej tak zwanej dreny, czyli twardego podłoża. Jak szarpnie się, to dochodzi się do miękkiego bagna bądź jeszcze miększego piasku. I uczę się tego tak naprawdę, bo to jest moja pierwsza wyprawa w taki prawdziwy teren Hondą. Ale trapy, które uspawałem sam własnoręcznie, dają radę, naprawdę. Bez tego ani rusz. Dominik jest już rozgrzany, poważnie.
Tak jest.
Biega z trapami. Dbam o twoją kondycję.
Pierwsze ślady błota.
Tak.
Dobra, dobra.
Już słyszałem to, czego nie lubię. Kierowca, dobra, biorę, biorę. Nie, zostaw tata, nie, nie, daj spokój.
Dobra, tam robimy dwie i wracamy tutaj, tak?
Co masz na myśli?
Pieczątkę.
Pieczątkę.
Przecież nie kobietę.
Kurwa, jak ja jeżdżę, to nienawidzę tego.
A, żeby się nie...
Tam nie jedź, urwiesz coś, nie, kurwa, daj spokój.
A.
Pół metra.
Prawdziwy przechył, prawdziwy przechył. Mamy? Mamy. Trzeba sposobem, techniką. Boczkiem, boczkiem i do celu. Jesteśmy właśnie przy samym jeziorze. Zobaczcie, co zaraz za winkla się wyjawi. Coś pięknego. Wow! Takim piachu przejechaliśmy! Honda!
Jak ci się podoba pierwsza wycieczka za Hondą?
No zdecydowanie wolę być kierowcą.
Ja też, ale dawno jako pilot nie jeździłem. Może być. A tak tobie się za kółkiem podoba.
No bardzo, bardzo. Widzę, że widzę potencjał jeszcze większy w tym aucie. Na pewno nie nagraliśmy tego wcześniej.
Tam pod podłogą.
Ja widzę potencjał w diecie.
Tam pod podłogą centralnie trzeba kurwa ten napęd od skutera zamontować. Taka gąsienica szła, kurwa.
<laughs> Tak. O Boże, bardzo fajna pierwsza strefa z pieczątkami. Nie byliśmy w stanie zrobić wszystkiego, ale zrobiliśmy chyba 15 pieczątek. Jak na auto osobowe, możemy to uważać za pełen sukces.
Tym bardziej, że minęliśmy Mercedesa, który miał 8.
O właśnie. Dobra.
Nie martw się, Andrzeju, wyklepiemy, a jak nie, to wyjmiemy z mojemu wozu i damy tobie, nie?
Pierwsze szkody, ale mamy większy problem, ponieważ musieliśmy pojechać do Płocka, do samego centrum miasta. Ponieważ zgubiliśmy pasek od alternatora, na szczęście udało nam się dojechać do miasta. To jest najważniejsze. Pasek, jesteśmy w sklepie motoryzacyjnym, pasek już do nas jedzie. My luzujemy alternator i będziemy gotowi, żeby szybko zamontować paseczek. Bo go nie ma na alternatorze, proszę bardzo.
Naprawy ciąg dalszy. Okazało się, że trzeba poluzować od dołu alternator. Wrócimy do Marcina na chwilkę.
Masakra, czuję całe życie przed oczami, bo może mi zaraz auto na ryj wpaść.
Znaczy, dlaczego czuję? Dlatego, że tu jest droga. Auto podstawiliśmy oczywiście high liftem, bo zapomnieliśmy lewarka. Asekuracja trapą. No nie jest to zbyt mądry pomysł. Tym bardziej, że właśnie jedzie policja. Stoimy też na samym środku drogi. No ale zaraz naprawimy i znikamy. No i tak się zastanawiamy, czy ta naklejka to jakieś fatum? Ale chyba nie. Zaraz wrócimy do rywalizacji.
Jest, mamy to! Alternator naprawiony. Wszystko hula. Jedziemy! Ja bym powiedział nawet, że zapierdalamy.
Stój! Mamy, zapraszam Marcin. Troszkę gazu daj, żeby wyjechać. Ła! O, ojojoj, może być skarpę, może być po zderzaku.
Uderzyłem w coś.
Ojejku Marcinie, uważaj, żeby nie uszkodzić auta.
Oj. Tutaj można bardzo dużo zdziałać teraz.
Jest karuzela.
Troszkę do mnie. Prostuj. Dobra, jeszcze, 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 jeszcze. Stój. Prawo koła i patrz. Jest dobrze, stój.
Nie, do mnie. Tu polecę, po szczycie, patrz, tu.
Tu teraz? Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Kurwa, nie dojechałem. Stój. O!
Najechałem na trapę?
Tak. Kurwa, no zawsze. Czekaj.
Kopnij!
Romek, chodź tu.
Dobra!
Nie tędy, tamtędy podejdź.
Gdzie jest piątka? Tu jest, tu, tam leży.
Marcin, piątkę! Stój!
Naknij drzewo trochę.
Ile fabryka dała?
Trapy! Trapy pod... Drugiej nie mam szans podłożyć, bo wisisz. Władca piekieł. Dawaj, dawaj, dawaj! Aj! Jesteś na trapie, masz kawałek. Jeszcze masz. Dobra. I pizda. Ogień, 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 ogień. Tak jest! Jest. O kurwa, po co? Nie, zostaje, tylko ona się złamie. Stój! Dawaj. Stój! I teraz lekko koła i do końca gazu.
Mogę do tyłu jeszcze?
Nie. Stój. Dobra? Pędzę. Moją, moją, moją. Stój. Dobra. Cofaj, cofnij i za mną. Dawaj, dawaj. Dawaj, ognia. Stój.
To jest cardio.
Ogień.
Nie puszczaj po skręcie, dajesz! Ogień, ogień, ogień! Dobra? Dobra? O. Dobra? No dalej. Stój. Za daleko.
Blisko mnie, bliżej, bliżej. Bliżej. Dobra. Do przodu.
Chyba dasz radę. No nie wiem, no. I prosto.
Ja postaram się wyjechać. No, skończył się nam czas, mamy 40 minut na dojazd do bazy, wszystko jest na styku. Jesteśmy zadowoleni, bo karta jest bardzo pełna w pieczątki. Także no. I czas na drogę do domu. Ostatnia prosta. Dojazd do bazy. Proszę zobaczyć, tak wygląda nasza karta.
Tutaj tu jest dlatego tyle pustego, ponieważ tu była awaria, ale
92 pieczątki na 140, tak?
coś około.
140. Grubo. Udało się, dojechaliśmy do końca rajdu fanatyków, czy tam sympatyków terenwizji. My jesteśmy zadowoleni. Mimo awarii zerwanego paska alternatora, to udało się dowieźć 92 pieczątki. Na Domin policzył na około 100.
Tak jest.
Daliśmy radę, daliśmy radę.
Jesteśmy mega zadowoleni, auto przeżyło. Może wracać na kołach do domu.
My też, chociaż było ciężko.
Wymęczeni chłopaki bardziej pobiegali, ale no to było coś fajnego doświadczyć takiego porównania. No my to głównie widzieliśmy, nie? Że terenówki jak równy z równym. Gdyby nie ta awaria, to byłoby te na pewno jeszcze lepiej, bo było nas stać na...
Jeszcze lepiej.
No po prostu nie starczyło nam czasu, żeby jechać na kolejne strefy z pieczątkami, ale ja jestem mega zadowolony.
Nie no, słuchajcie, nie wiem jak wy, ja mam porównanie zupełnie do niczego, kurwa.
Zrobiliśmy 7 z 8.
Organizator, zawodnik to jest w ogóle przepaść.
Tak.
Tak, jednak dużo więcej frajdy, jeśli samemu się startuje. Dlatego też zachęcamy was do przyjazdu do nas, bo wtedy my się męczymy, a wy się świetnie bawicie, tak jak my teraz.
Teraz no, mogliśmy się rozerwać przez chwilę, a tymczasem zapraszamy Was do 2 kwietnia na najbliższą edycję Grat Rally w Łasku.
Dzięki chłopaki.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Także hej, cześć, pa.
I wy też będziecie robili pieczątki tak.